Dagmara Moranowska, dzień dobry, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. A pogoda cały czas kształtuje bardzo pogodny układ wyżowy, który gwarantuje nam bezchmurną aurę. Tak będzie również tej nocy. Noc będzie także bardzo ciepła na przeważającym obszarze kraju od siedemnastu do nawet dziewiętnastu stopni. Chłodniej jedynie na krańcach zachodnich, tutaj maksymalnie piętnaście stopni. Także jutro w całym kraju zapowiada się kolejny bezchmurny, bardzo pogodny dzień i upalny, bo to ciepłe powietrze spowoduje, że na termometrach w ciągu dnia do nawet trzydziestu jeden do trzydziestu dwóch stopni w centrum kraju. Chłodniej jedynie na zachodzie około osiemnastu maksymalnie i późnym popołudniem na zachodzie mogą pojawić się też przelotne opady deszczu, a także lokalne burze. Spójrzmy teraz na mapę dla naszego regionu. Także noc na Kujawach i na Pomorzu będzie bardzo pogodna, wręcz zupełnie bezchmurna i ciepła na termometrach od siedemnastu do osiemnastu stopni. Jutro na Kujawach i na Pomorzu kolejny bezchmurny, słoneczny i upalny dzień. Na termometrach w ciągu dnia od dwudziestu dziewięciu do nawet trzydziestu jeden stopni, a jest to temperatura w cieniu, w słońcu będzie jeszcze cieplej. Na barometrach teraz wahania ciśnienia jutro tysiąc hektopaskali. A ja życzę Państwu spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.